Dzisiaj będzie o miksie narzędzi do zarządzania projektami, z których możesz skorzystać. Od tworzenia tablic kanbanowych, przez tworzenie harmonogramu, po pilnowanie, co zżera Ci czas w trakcie realizacji. No ja powiem, które narzędzia są dobre na start, a na które trzeba uważać. Serdecznie zapraszam. Cześć, nazywam się Mariusz Kapusta. Uczę, jak rozpoczynać i kończyć z sukcesem projekty w świecie, w którym brakuje czasu, brakuje zasobów, za to nigdy nie brakuje problemów i pomagam te problemy rozwiązywać. Jeżeli jesteś zainteresowana zarządzaniem projektami, zarządzaniem w ogóle, zasubskrybuj ten kanał. Jeżeli spodoba Ci się to, co mówię, jeżeli dowiesz się czegoś nowego, daj łapkę w górę. Teraz przechodzimy do odcinka. Dlaczego nagrywam ten odcinek i dla kogo go nagrywam? Pretekst jest bardzo dobry, bo 21 listopada będę na konferencji organizowanej przez Technopark Pomerania, konferencji organizowanej specjalnie dla HR. Będę tam mówił o dwóch rzeczach. Najpierw na wykładzie o błędach popełnianych przez HR, a później na warsztacie popracujemy sobie nad narzędziami, jakie narzędzia można sobie dobrać i jak je wdrożyć. A dzisiaj jako zajawkę chciałem o tych narzędziach, o części z nich powiedzieć, bo na warsztacie ich nie pokryjemy, a być może, chociaż nie, to nie byłoby dobrze, żeby się nie pojawić. Link do konferencji znajdziesz w opisie odcinka, więc może się tam zobaczymy. Tak, dlaczego nagrywam? Chcę po prostu pokazać Wam narzędzia, od których możecie zacząć. Prowadzisz projekty HR-owe, to jest multum rzeczy, które mogą pójść tak albo nie tak i czasem warto sobie narzędziami pomóc. Wybrałem pewne spektrum, które pozwala ogarnąć wiele najczęściej pojawiających się aspektów. I zaczynamy od Evergreena, czyli od Excela. Excel jest bardzo fajnym narzędziem, z którego można skorzystać praktycznie zawsze. I Excel jest zawsze spoko. Natomiast tak, każdy zna Excela i każdy wie, że jak pracował na Excelu, to później, jeżeli coś w tym projekcie trzeba poprawić, to nie zawsze działa to tak, jak powinno. Dlatego pokażę Ci ciekawostkę. Tak może wyglądać Excel, a konkretnie harmonogram projektu stworzony w Excelu. I to może żadne rocket science, no bo to oczywiście, że jeżeli trzeba zrobić harmonogram, to wypisujemy sobie tematy do zrobienia, czyli nasz zakres, strukturę podziału pracy, kto za to odpowiada, kiedy to wystartuje, kiedy się skończy, ile dni będzie trwało i tak dalej, i tak dalej. I każdy pewnie zna, jak kiedyś próbował zrobić sobie to w taki ładny sposób, nie? Pewnie masz to za sobą, kopiujesz te komórki, wklejasz, żeby było ładnie, fajnie, a później się pojawia pierwsza zmiana. No to przeklejasz te komórki w kolejne miejsca, a później przeklejasz je jeszcze raz i w końcu wywalasz to no, w cholerę, bo szkoda się tym zajmować. To, co ten formularz ma fajnego, to to, że jeżeli tutaj coś się zmieni, to to wszystko się zmienia samodzielnie. Jeżeli zmieni się data, powiedzmy to wystartuje później, to tak samo przesunie się ten kawałek. Jeżeli chcesz zaznaczyć postęp 55%, też Ci to zaznaczy. Jak dostać tego Excela, to jeszcze opowiem na końcu. Natomiast Excel jest całkiem w porządku narzędziem do tego, żeby zacząć pracować nad projektami. I większość świata boi się przyznać, że pracuje właśnie z tym narzędziem, ale Excel nic nie szkodzi, można bardzo dużo rzeczy zrobić, wiele projektów jest realizowanych w Excelu, więc nie ma się czego wstydzić. Trzeba tylko wiedzieć, jak robić harmonogramy i tyle. Kolejne narzędzie, o właśnie, o którym chcę powiedzieć, to jest Trello. To jest właśnie to narzędzie, które widzisz teraz. To jest narzędzie stworzone do tworzenia tak zwanych Kanban board, na których można określić, co, kiedy będzie zrobione, nad czym pracujemy, co robimy. To narzędzie, tak jak stworzyłem ten board po to, żeby opowiedzieć Wam o narzędziach, tak samo bardzo łatwo sobie można stworzyć jakikolwiek board przykładowy. HR Szczecin, 21 listopada, warsztat. Nie może tam was nie być, nie? Można sobie stworzyć bardzo szybko taki board z jakimś ładnym obrazkiem. Weźmy sobie ten o. Woda jest całkiem, całkiem ok. Jesteś sobie w stanie stworzyć taką tablicę, na której można wrzucić rzeczy, które są do zrobienia, in progress, done. Do czego można wykorzystać to narzędzie? Po pierwsze do tworzenia projektów, ale też do zarządzania procesami HR-owymi, z którymi pracujesz. Do rekrutacji, do onboardingu i cokolwiek Ci przyjdzie do głowy. I do pewnej skali, gdy nie jesteś wyposażona jeszcze w narzędzia wyspecjalizowane, Trello bardzo mocno może Ci pomóc. Są też podobne narzędzia, które całkiem nieźle działają. Kanbo. Jeżeli masz w swojej organizacji, pracujesz przy użyciu Microsofta, to jest spora szansa, że gdzieś ktoś kupił w korporacji narzędzie, które się nazywa Microsoft Planner. I to jest odpowiednik Trello. Możesz sprawdzić, robi podobne rzeczy, do czego najbardziej się nadają narzędzia, które są stworzone w oparciu o Kanban Board, do wizualizacji przepływu pracy, czyli to, co jest do zrobienia, co się faktycznie dzieje i co zostało zrobione. Więc jeżeli robisz dużo rzeczy naraz i chcesz w miarę szybko się zorientować, jak wygląda sytuacja i wyciągać z tego zadania, to Trello, MS Planner, Kanbo i podobne narzędzia są takimi narzędziami, którym warto się przyjrzeć. Przewaga nad narzędziami typu Excel czy arkusz kalkulacyjny Google jest taka, że są dużo bardziej wizualne i mi się dużo przyjemniej na nich pracuje. Tamte mają swoją specyfikę i są przydatne do tworzenia harmonogramów, pilnowania harmonogramu. Natomiast jeżeli nie pracujesz nad harmonogramem, bo nie na każdym projekcie trzeba pracować nad harmonogramem, no to to jest całkiem fajne rozwiązanie. Kolejne narzędzie, o którym chciałem powiedzieć, to są mapy myśli. Na kanale znajdziesz kolejny filmik o mapach myśli, ale tutaj chciałem wspomnieć po pierwsze, o darmowym narzędziu freemind.
To jest narzędzie, które sobie można ściągnąć stąd. Jest darmowe, jest bardzo proste i elastyczne i można na nim pracować z mapami myśli. Do czego te mapy myśli mogą się przydać? Mapy myśli są szczególnie przydatne przy tych elementach, gdzie trzeba coś kreatywnie ogarnąć, spisać, popracować, dać sobie po prostu pomyśleć. Tabelki Excelowe zamykają trochę myślenie. One są fajne do uporządkowania czegoś i prostej prezentacji zamkniętych struktur. Przynajmniej ja się tam czuję zamknięty. Trello i narzędzia kanbanowe służą do tego, żeby wizualizować przepływ, ale czymś trzeba to zasilić. I zanim stworzymy harmonogram, zanim stworzymy sobie tablicę kanbanową, to warto w mapach myśli popracować sobie nad pomysłem, zlepić go, poukładać. Tutaj akurat przykład, który pokazuję, to jest przykład tworzenia karty projektu według 12 pytań, czyli tej metody, według której pracuję, gdzie odpowiadasz sobie na kluczowe pytania. Dlaczego zaczynasz projekt, po co, dla kogo, po czym poznasz, żeby nadać mu strukturę, a później to przenosisz do kolejnego narzędzia. To jest super, jest mega elastyczne, jeżeli zaczynasz opowiadać dlaczego, bo tak, bo szef mi kazał. Szef mi kazał, bo musimy zatrudnić 100 osób. Jak trzeba to łatwo poprzesuwać, to można przesuwać to pomiędzy, a to jest fajne, że jeżeli sobie skopiujesz to, co przygotujesz, to można bardzo łatwo, korzystając z kolejnych narzędzi, które są dostępne, po prostu sobie tam to przenieść. Jeżeli coś tworzysz, robisz to kreatywnie, a później trzeba to zaprezentować, no fajnie mieć w miarę prostą opcję. I freemind akurat na to pozwala. Kopiujesz, wklejasz, masz ładnie sformatowane i stworzony dokument. Tak samo można wkleić do maila i przesłać dalej. Są też inne narzędzia, które służą do map myśli. Ja korzystam z MindJeta na przykład, głównie dlatego, że później tą mapę myśli mogę zapisać jako dokument HTML-owy, z którego może skorzystać kolejna osoba. Natomiast założenie było takie tego odcinka, że pokażę w miarę darmowe narzędzia, które są dla Ciebie dostępne, więc freemind jest jak najbardziej dostępny. Kolejne narzędzie, bardzo ważne, to jest etimelogger, etimelogger. Bo są sytuacje, w których możesz mieć Saigon, po prostu dużo rzeczy dziejących się jednocześnie w tym samym czasie. I etimelogger jest świetnym narzędziem, które instalujesz sobie po prostu na komórce. Do czego ono służy? Służy do tego, że można w miarę łatwo, bardzo łatwo sprawdzić, na co poświęcasz czas. W tej aplikacji naciskasz sobie, wybierasz swoje kategorie, na których pracujesz. I w momencie, w którym zaczynasz pracować, klikasz tą kategorię, zaczyna się na tym praca, skończysz, naciskasz stop.
Co to daje? To daje możliwość przyjrzenia się, zrobienia zdjęcia swojego dnia pracy, tygodnia pracy, miesiąca pracy i weryfikowania, na co faktycznie ten czas się przeznacza. Czy ten czas jest spędzony na zaplanowaną pracę, czy to są ad hocowe zadania, a może to są wrzutki i gasisz pożary. Jak zrobisz sobie takie zdjęcia przez pewien czas, tydzień, 2 tygodnie albo więcej, to jesteś w stanie sprawdzić, ok, dobra, jak naprawdę wygląda moja rzeczywistość i wtedy można planować czas na projekty, poukładać sobie część procesów, zdecydować, nad czym pracujemy najpierw. I chociaż to nie jest narzędzie stricte projektowe do zarządzania projektami, to dostarcza niesamowitej wiedzy odnośnie czasu. Czasu, co się dzieje z Twoim czasem, ten jest bezcenny i z mojej perspektywy ja używam go teraz, trakując to, nad czym pracuję, daje naprawdę niezłe wnioski. Głównie ratuje mnie przed tym, żebym nie pracował po 80 godzin tygodniowo, tylko trochę, trochę mniej. Więc jeżeli masz taką sytuację, że jest za dużo tematów i wrzutki dzieją się z każdej strony, to warto sobie to pomierzyć. Kolejne narzędzie, o które zawsze mnie wszyscy pytają, słuchaj, ale MS Project, co z MS Projectem? No jeżeli mam mówić pod kątem projektów HR-owych, to sorry Bill, mówię do Billa Gatesa, ale nie polecę tego dla większości projektów, dlatego że to jest mega złożone narzędzie. Ono jest niesamowite i zaprojektowane pod inne cele. Do tworzenia projektów, gdzie mamy skomplikowane zależności, tych zależności jest bardzo dużo, jest bardzo dużo zadań. Trzeba harmonogramować, kosztorysować, no to jest po prostu super. I tak na dobrą sprawę matka wszystkich narzędzi projektowych albo ojciec. Zależy, jak na to patrzeć. Natomiast MS Projecta nie polecę na początek dla wielu projektów dla HR, ponieważ to jest narzędzie za ciężkie. Te, które pokazywałem, są lżejsze. Natomiast, żeby nie było tak, że Bill mnie bardzo nie polubi i tam gdzieś mnie pozamyka tym wszystkim, no to wracając do Excela, to mega fajną robotę zrobili, ponieważ jeżeli masz Excela w wersji Office'a 365, to najprawdopodobniej tam masz dostęp do bardzo fajnych szablonów. Jak sobie tworzysz nowe dokumenty, to sprawdź, czy tam nie masz czasem harmonogramu podobnego do tego, którego pokazywałem właśnie w formie Excela. Także jeżeli szukasz narzędzi projektowych, to niekoniecznie MS Project. MS Planner będzie najprawdopodobniej lepszym rozwiązaniem dla Ciebie w połączeniu z Excelem. No i teraz to, co chciałem na koniec powiedzieć. Chciałem Cię zaprosić na ten warsztat 21 listopada w Szczecinie. Link do konferencji znajdziesz w opisie tego filmiku. Co zamierzam zrobić na warsztacie? Bierzemy temat od publiczności, jakiś konkretny projekt i sobie nad nim popracujemy. Jak go rozpoczynacie, jak go zaplanować, jak go monitorować, po to, żebyście mogli zobaczyć w praktyce, jak to działa na konkretnym przykładzie, czy projektu rekrutacyjnego, może jakiegokolwiek innego. Nie wiem, <laughs> co się okaże i co zrobimy. Na pewno to będzie ciekawe, więc do zobaczenia tam. Jeżeli podobało Ci się to, co mówiłem, dowiedziałeś się czegoś nowego, daj łapkę w górę. To, co jest ważne, to nie są tylko narzędzia tylko i wyłącznie dla HR, ale generalnie praktycznie dla każdego, kto pracuje z projektami, ma dużo rzeczy na głowie i chce je skutecznie dowozić do końca. No i jeszcze jedna rzecz, o której bym zapomniał, prezent niespodzianka na koniec, bo jeżeli chcesz dostać te szablony Freeminda, czyli tej mapy myśli, jak sobie pracować na projekcie i Excela, ten magiczny harmonogram, to napisz do mnie na LinkedIn. Znajdź mnie na LinkedIn, zaproś do kontaktów, napisz, że jesteś z tego właśnie filmu i poprosisz o te szablony, ja je do Ciebie wyślę, żeby Ci było łatwiej zaczynać. No i z mojej strony to wszystko. Do zobaczenia na konferencji 21 listopada i pamiętaj, cokolwiek robisz, zawsze zacznij od 12 pytań. Nie dajcie się zwariować w projektach. Powodzenia.